Że jak oceni pan dzisiejsze spotkanie?
No na pewno przede wszystkim pogoda, to był raz, też przeciwnik, bo to, że wygraliśmy tutaj trzy zero, ale to nie był łatwy mecz dla nas, ale wywiązaliśmy się z tych zadań, co mieliśmy zaplanowane, więc się cieszymy.
No właśnie, z jakim nastawieniem przyjechaliście do Żary? Odniesienia zwycięstwa, czy jednak trudnej walki?
No na pewno najpierw, wiadomo, każdy zespół patrzy, żeby wygrywać, nie? No i my też chcieliśmy tutaj wygrać, najpierw przyjechaliśmy po trzy punkty, ale dla nas też jest taki tutaj proces nauka, żebyśmy e, mieli założenia, wo-, wobec których gramy. W niektórych momentach to wyglądało bardzo dobrze, ale były też momenty, które trzeba też poprawić.
A jak oceni pan drużynę Promienia Żary?
No i ja nie będę oceniał, bo to nie jest moja drużyna, nie? I, i to tutaj trudno jest oceniać kogoś innego i to też nie jest etyczne. Ktoś może sobie powiedzieć, że grała tak i tak, pewnie mieli swoje założenia, mieli pewnie przygotowane jakieś swoje rzeczy i, i co? No my się skupiamy bardziej na sobie niż na przeciwniku. Wynik nie, nie, nie odzwierciedla tego też, co, co się działo na boisku. Mieliśmy dobre momenty, oni też mieli dobre momenty. Oni też mieli y, końcówki w pierwszej i w drugiej połowie takie fajne, że mogli z tego strzelić bramkę. Też początek drugiej połowy też wyszli z kontrą, mogli strzelić na, na bramkę nami, na kontakt i wtedy by też było, na pewno mecz by się potoczył inaczej, nie? No mówię, to, to tak wygląda, ale na pewno było trudno, nie było łatwo.
Mhm. Dziękuję bardzo.